Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Oto Wrzesiński Ośrodek Kultury, miejsce spotkań mieszkańców miasta i regionu, a także przestrzeń nauki oraz rozrywki nie tylko dla dzieci i młodzieży. Historia samego gmachu sięga niemal stu lat wstecz i na przestrzeni tego czasu mieścił on w swoich murach różne instytucje i stowarzyszenia. W ostatnich latach ćwiczy tu i koncertuje między innymi Wrzesińska Orkiestra Dęta. Hubert Kulik we Wrzesińskiej Orkiestrze Dętej gra od dziewięciu lat. Jej szeregi zasilił jako dziesięciolatek. Przygodę z perkusją zaczął jak miał pięć lat.
Gdzieś tam zawsze w przedszkolu wszystkie puste miski szły do góry nogami, wszystko zaczęło się od niby tych bongosów, od płukania na plastiku, aż w końcu rodzice mnie zaprowadzili do Konińskiego Domu Kultury. Tam pierwszy raz widziałem perkusję na żywo.
Potem uzdolniony perkusista trafił do szkoły muzycznej w tym mieście, a jego talent dostrzegli nauczyciele.
No i w tej szkole muzycznej się zaczęło wszystko, trzynaście lat temu, już teraz trzynasty rok leci. E, dorastałem, uczyłem się wszystkiego, że tak powiem. E, gdyby nie ta szkoła, też by mnie tutaj we Wrześni nie było. E, co tydzień przyjeżdżamy na próby, e, cieszymy, bawimy się wspólnie muzyką.
To we Wrzesińskiej Orkiestrze Dętej nastolatek w pełni rozwinął skrzydła. Pod okiem swojego nauczyciela ze szkoły, a także dyrygenta tej orkiestry Jacka Rybczyńskiego, młody perkusista, podobnie jak inni jej członkowie, wciąż rozwija muzyczne umiejętności.
Mimo że jest młody, już jest znakomitym zawodowcem.
Orkiestra Dęta z Wrześni gra nieprzerwanie od ponad dwudziestu lat. Grupę tworzy około pięćdziesiąt młodych osób, które dzięki swojej pasji i zaangażowaniu stworzyły wyjątkowy zespół. Mimo że jest on amatorski, to dokonania muzyków cieszą się ogromnym uznaniem w Polsce i Europie. Ćwiczymy i nagrywamy swoje koncerty tu, w Domu Kultury we Wrześni, przypomina kapelmistrz Jacek Rybczyński.
Studio, jak widzimy, jest zbyt małe, żeby weszło czterdzieści kilka osób. Natomiast scena jest na, na tyle dobrze brzmiąca, że możemy ze studia nagrań orkiestrę posadzić na scenie i nagrać.
Na koncerty na tej nowoczesnej scenie czekają już także wrześnianie, podobnie jak na inne zajęcia w wyremontowanym przy udziale unijnych środków Ośrodku Kultury. Metamorfoza, jaką przeszedł ten budynek, tchnęła w niego nowe życie, które tylko na chwilę zatrzymały epidemiczne obostrzenia.
Przyznaje Artur Mokracki, zastępca burmistrza miasta i gminy Września.
Budynek został całkowicie odmieniony i w środku, i z zewnątrz, ale został również zagospodarowany cały teren wokół.
Przebudowa, której efekty możemy podziwiać dzisiaj, rozpoczęła się dwa lata temu, a unijne wsparcie wyniosło ponad trzy miliony złotych. Odmieniony Wrzesiński Ośrodek Kultury to przestrzeń nauki, zabawy oraz sąsiedzkich spotkań. Od sekcji baletowej dla dzieci w wieku trzech czterech lat po zespół folklorystyczny Ziemia Wrzesińska, który gromadzi seniorów, mówi dyrektor Wrzesińskiego Ośrodka Kultury Marzena Tabaczyńska.
Ten wachlarz jest naprawdę szeroki. Są to spektakle, koncerty, pokazy filmowe, no naprawdę multum rzeczy, spośród których myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
W czasie epidemii większość wydarzeń odbywa się online. Przy tej okazji warto jednak powiedzieć o skali unijnego wsparcia na ochronę dziedzictwa kulturowego. Z budżetu Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na remonty sakralne, muzea, miejsca pamięci czy właśnie domy kultury przeznaczono około dwieście pięćdziesiąt pięć milionów złotych. Pracownicy Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Pleszewie też mogą liczyć na unijną pomoc. Za pieniądze z Unii Europejskiej otrzymali środki ochrony osobistej i mogą też regularnie poddawać się testom na obecność koronawirusa. To efekty wprowadzenia w życie projektu STOP COVID dziewiętnaście – Bezpieczne systemy społeczne w Wielkopolsce. Chodzi o bezpośrednie działania związane z łagodzeniem skutków epidemii COVID dziewiętnaście przez wsparcie podmiotów w obszarze pomocy i integracji społecznej oraz pieczy zastępczej w Wielkopolsce. Tutaj również Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Poznaniu z dyspozycji samorządu województwa wielkopolskiego przekazuje środki konkretnym powiatom i gminom, przypomina Grzegorz Grygiel, dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Poznaniu.
Nie tylko ośrodki pomocy społecznej, ale powiatowe centra pomocy rodzinie, ośrodki interwencji kryzysowej, cały katalog instytucji świadczących pomoc społeczną na terenie naszego województwa.
Zainteresowanie samorządów było ogromne. Pozytywnie ocenionych zostało sto czterdzieści jeden wniosków. Wniosek o powierzenie grantu złożyło dwadzieścia dziewięć powiatów, cztery miasta na prawach powiatu i sto sześćdziesiąt jeden gmin. Dofinansowanie z W R P O to ponad dwadzieścia cztery miliony złotych. Za te pieniądze udało się między innymi kupić środki ochrony osobistej dla pracowników socjalnych, przypomina dyrektor Grzegorz Grygiel.
Jednym z komponentów całego projektu była możliwość sfinansowania dodatków do wynagrodzeń właśnie z tytułu pracy z klientem, pracy w tych ekstremalnie trudnych warunkach, więc jedną z takich możliwości było wsparcie finansowe. To jest ważny problem, o którym pan powiedział, znaczy generalnie ilość kadry pomocy społecznej.
Pleszewski Ośrodek Pomocy Społecznej na poprawę bezpieczeństwa pracowników otrzymał ponad sto tysięcy złotych z puli unijnych środków.
Za te pieniądze kupiono środki ochrony osobistej i płyny do dezynfekcji. Dzięki nim pracownicy mają też wykonywane testy na obecność koronawirusa, przypomina burmistrz miasta i gminy Pleszew Arkadiusz Ptak.
W dalszej kolejności już Ośrodek Pomocy Społecznej, Pleszewski Ośrodek Pomocy Społecznej dokonuje zakupów, między innymi właśnie testów dla pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej, środków czystości.
Więcej na temat unijnej pomocy przeczytacie Państwo w magazynie Nasz Region i na stronie internetowej w w w kropka w r p o kropka wielkopolskie kropka p l. Premiera magazynu Zmieniamy Wielkopolskę na antenie W T K w każdy poniedziałek o dziewiętnastej piętnaście. Powtórka we wtorek o siedemnastej pięćdziesiąt. W środę o dwudziestej pięćdziesiąt i w niedzielę o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt nasz magazyn można oglądać na antenie telewizji ProArt, w czwartki i piątki na antenie T V Asta o siedemnastej czterdzieści pięć. W kolejnym odcinku opowiemy za to o nowych inwestycjach drogowych w Wielkopolsce.